Siemano widzowie, z tej strony Elzard, mamy poruszenie na markecie Steama, więc leci też do was filmik. Szybko sobie o tym pogadamy i w skrócie co się wydarzyło, no bo lekkie poruszenie jest. Ale jeszcze szybkim wstępiem, wstępiem, wstępem zapraszam was na PirateSwapka, gdzie możecie wymienić swoje skiny, zawsze to lepiej tutaj wymienić niż na przykład na rynku Steam sprzedawać i odkupować tutaj z prowizją, więc link do strony jest w opisie, dodatkowo macie tutaj darmowe dziesięć dolarów przy wymianie wraz z moim kodem ELzard, więc serdecznie polecam, macie tutaj Spring Discounts, jakieś tam specjalne promocje od stronki. E, jakby tego było mało, strona nie wlicza e, tutaj e, w cenę skinów, craftów e, i czarmików, więc wyjmiecie tutaj naprawdę dużo przepięknych krawcioków. Jest tego na stronie od zawalenia, czarmy można zdjąć i sprzedać dodatkowo. I jakby tego było mało, przy wpłacie wraz z moim kodem dostajemy trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu stu dolarów darmowe trzydzieści pięć dolców i przy doładowaniu tysiaka dolarów darmowe trzysta pięćdziesiąt dolarów. Mnóstwo metod płatności, linkacz będzie w opisie. E, Przechodząc, co się wydarzyło? Co się wydarzyło? Albowiem mieliśmy, a mieliśmy poruszenie na skrzynkach typu karnetowych. Szaterek, szaterek e, jakby najmniejsze tutaj poruszenie wywołał, ale zobaczcie, też jest jakieś poruszenie, tutaj jest z dwudziestu dwóch do jakichś dwudziestu trzech, czterech, więc jest lekkie poruszenie. Ale to jest najmniejsze z poruszeń dzisiejszych. Zobaczmy dalej. Broken Fang. Czy Broken Fang miał jakieś poruszenie? Otóż miał. Tak widzu, dobrze widzisz. Wystrzelił z trzydziestu złotych do prawie czterdziestu i spadł do trzydziestu sześciu, więc naprawdę nieźle. No obstawiam, co z tym idzie, pewnie M K Prince też poleciała, ale to zaraz sobie sprawdzimy, bo skin też z tym idą, ale to jeszcze nie koniec, bo patrzcie to, brakuje tutaj nam jednej skrzynki. Jest Riptidzik, który również miał lot ptaka tak zwany. Zobaczcie, od czterdziestu złotych do pięćdziesięciu, nawet pięciu ziko. Naprawdę przeogromne wzrosty, przeogromne wzrosty mieliśmy. E, dodatkowo patrzcie to, zobaczmy, na pewno Prince coś podrósł, ogólnie nie sprawdzałem, ale jestem pewny już, że coś podrósł. E, w sumie nie tak dużo, ale widać taki lekki wzrost, ale nie tak dużo. W ogóle ile już print streamy kosztują i powiem wam, że print streamy to jest ogólnie dobra inwestycja długoterminowa, że to będzie tylko z czasem coraz droższe i droższe, a co by nie mówić, skin jest ładny. E, tak samo by się wydarzyło, jeżeli by na przykład usunęli e, skrzynię załamania wreszcie z puli dropów, to powiem wam, że przyszłościowo ogólnie wtedy, jak takie coś się wydarzy, to moim zdaniem Deagle Print Stream jest bardzo również spoko inwestycją, bo jest to bardzo ładny Deagle. E, ogólnie już widzę, że też poleciał ty. W sumie, czekajcie, ładnie poleciał, że zaraz zobaczymy sobie Shanghai, obczajmy, ale poczekajcie, bo ja mam gdzieś tutaj swojego Digielka. Jak nie pamiętam, jaki ja stan miałem na tym Digielku, czekajcie, muszę go znaleźć. Jest. Well Warm, okej, sto osiemdziesiąt ziko. E, był droższy w pewnych momentach, ale i tak nie najgorzej, tak nie najgorzej. Dobra, obczajmy jeszcze jak Shanghai się wygląda, no bo jednak został usunięty, więc sprawdźmy jeszcze na szybko, jak tutaj się prezentuje ten nasz evencik. E, zobaczmy, zobaczmy, coś tu się działo.
Eee, chyba troszkę wróciły do cen, czy nie? Aha, dobra, okej, nie wróciły, chociaż były wyższe, niższe spadki. Wydaje mi się, że to też jakoś spa- spadać strasznie e, z cen nie będzie, bo ilościowo tego na markecie nie ma tak dużo, nie ma takiego wylewu. Zobaczcie, przed tych Challengersów jest tylko cztery tysiące trzysta aktualnie wystawione na rynku, a cena jest całkiem niezła. Wiadomo, troszkę spadła, widać w ostatnim czasie, ale, ale i tak się to prezentuje nieźle, okej. Dosyć stabilnie, dosyć stabilnie, sobie tutaj nie mówić, nie ma jakichś dużo spadków, no ale widzowie, czego tutaj można oczekiwać? Są to kolejne naklejki, które wyglądają tak samo jak poprzednie. No czym się różni T-Face od Face, tak naprawdę z Paryża, jak zdrapiecie? No mm, praktycznie niczym, więc troszkę jest tego przesyt. Troszkę jest tego przesy-, przesyt, więc mam nadzieję, że no, nowy major, który będzie nadchodził, jednak coś nam zmieni. Chociaż doda jakieś fajne tło, no coś pozmieniają chłopaki. No mam nadzieję, że coś nowego z-, w, w, tutaj wstawią. No i co widzowie, to było tyle. Trzymajcie się, pilnie strzelcie subskrypcję na kanale. E, miłego dnia wam życzę. Cześć, cześć.